Oświadczenia majątkowe nie wystarczyły, a konferencje prasowe i oświadczenia nie przekonały. Sprawa mieszkania Karola Nawrockiego w prokuraturze. Zawiadomienia w tej sprawie składają politycy. Od tego tematu rozpoczynamy tę część programu. Marta Klos, witam Państwa i zapraszam. I na tym wątku się skoncentrujemy, bo wśród polityków składających zawiadomienia między innymi kontrkandydatka Karola Nawrockiego w wyścigu o prezydenturę. No to spójrzmy, co w takim razie jest do wyjaśnienia i o tym Dominika Ziółkowska teraz ze szczegółami. Dominiko, powiedz proszę, ile i w jakim kierunku prowadzone są te postępowania?
Na początek warto powiedzieć, że to nie pierwsza sprawa, która jest w prokuraturze, a która dotyczy kandydata na prezydenta Karola Nawrockiego, bo prokuratura w Gdańsku już prowadzi śledztwo w sprawie apartamentów. W sprawie, a nie przeciwko komuś, co warto podkreślić, ale chodzi o te apartamenty w Muzeum drugiej Wojny Światowej. A teraz prokuratura okręgowa w Warszawie informuje o tym, że wpłynęły dwa zawiadomienia dotyczące możliwości popełnienia przestępstwa przez kandydata na prezydenta i te zawiadomienia dotyczą przejęcia mieszkania przez kandydata na prezydenta Karola Nawrockiego. Wiadomo, że jedno zawiadomienie złożyła kandydatka na prezydentkę Magdalena Biejat, a drugie osoba prywatna. Wiadomo, że te zawiadomienia trafią tu do Gdańska, do prokuratury właściwej dla tego regionu i to ta gdańska prokuratura będzie tę sprawę wyjaśniać. Ale to doskonale pokazuje, że ta sprawa będzie miała swój bieg w prokuraturze. Pokazuje to, że to, że Karol Nawrocki chce tego mieszkania teraz się pozbyć i przekazać na cele charytatywne, wcale sprawy nie kończy. Wczoraj Karol Nawrocki wyszedł no, nie na konferencję, na oświadczenie i powiedział wszem i wobec, że zamierza to mieszkanie w uzgodnieniu ze swoją żoną oddać na cele charytatywne.
Podjąłem decyzję wspólnie ze swoją żoną, z Martą, aby to mieszkanie przekazać na cele charytatywne jednej z organizacji charytatywnych.
No ale to oczywiście sprawy nie kończy, bo wciąż jest wiele pytań, no ale trzeba się cofnąć, żeby wiedzieć, jaki jest kontekst i jak to w ogóle się stało, że Karol Nawrocki teraz chce to mieszkanie oddawać, jak on je w ogóle zdobył. Był sobie pan Jerzy. Pan Jerzy jest mieszkańcem Gdańska, od późnych lat dziewięćdziesiątych mieszkał w mieszkaniu komunalnym. W dwa tysiące jedenastym roku była możliwość wykupu tego mieszkania na zasadach pierwokupu, czyli pan Jerzy miał dziewięćdziesięcioprocentową bonifikatę, zapłacił dziesięć procent wartości, czyli około dwanaście tysięcy złotych. No i właśnie, kto zapłacił? Bo zarówno rzeczniczka Karola Nawrockiego mówiła, Karol Nawrocki przekazał pieniądze panu Jerzemu na wykup tego mieszkania. Sam Karol Nawrocki mówił, przekazałem pieniądze panu Jerzemu na wykup tego mieszkania. Okazało się, że żadnego przekazania nie było, tylko Karol Nawrocki we własnej osobie poszedł do banku w Gdańsku i po prostu wypełnił wniosek o przelew ze swoim imieniem i nazwiskiem. Tam był tytuł, wykup lokalu, pan Jerzy i pana Jerzego nazwisko. Czyli wiadomo, że przekazania nie było, tylko Zrobił to rzeczywiście sam Karol Nawrocki. Co dalej? dwa tysiące dwunasty rok, właściwie kilka miesięcy po zawarciu tej umowy o wykupie mieszkania, była sytuacja związana z umową przedwstępną tego lokalu i już wtedy państwo Nawroccy mieli tę umowę przedwstępną, że będą mogli to mieszkanie kupić. A umowa kupna sprzedaży, ta właściwa, była w dwa tysiące siedemnastym roku. A dlaczego dopiero po tylu latach? Bo wtedy upłynął ten czas, w którym konieczna była, konieczny by był zwrot tej bonifikaty. No i właśnie, jest jeszcze kwestia tego, czy Karol Nawrocki panu Jerzemu coś za to mieszkanie zapłacił. No i Przemysław Czarnek przybiegł z odsieczą, zdawałoby się, że chce gasić ten pożar, pokazywał akt notarialny dziennikarzom i mówił, że jest czarno na białym napisane, że w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy była zawierana ta umowa przedwstępna, były te sto dwadzieścia tysięcy złotych na rzecz pana Jerzego zapłacone. Proszę posłuchać.
Akt notarialny jako umowa przedwstępna, w której jest również potwierdzenie przekazania stu dwudziestu tysięcy złotych, jest z dwa tysiące dwunastego roku. Akt jako umowa przedwstępna odwołuje się do tego, co się wydarzyło w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy mamy do czynienia z ostatecznym przekazaniem na własność mieszkania Karolowi Nawrockiemu w trybie sprzedaży za środki, które zostały potwierdzone w dwunastym roku. Co tu jest do niezrozumienia?
Co tu jest do niezrozumienia? No a może to, że sam Karol Nawrocki mówi, że właściwie tego przekazania pieniędzy nie było, choć tak było w akcie notarialnym napisane, że te pieniądze zostały zapłacone, to Karol Nawrocki mówił, że oddawał to właściwie przez lata, utrzymując pana Jerzego, pomagając mu, e, płacąc za niego za zakupy, za czynsz czy e, za leki, no ale takie coś też powinno być w akcie notarialnym uwzględnione, a nie było. De facto Karol Nawrocki powiedział, że wtedy w tym dwa tysiące dwunastym roku te sto dwadzieścia tysięcy złotych na rzecz pana Jerzego nie zostało przekazane.
Formalnie przelał pan te pieniądze, czy przekazał pan te sto dwadzieścia tysięcy panu Jerzemu?
Przekazanie całej kwoty sto dwadzieścia tysięcy złotych wówczas panu Jerzemu byłoby zagrożeniem dla jego życia i zdrowia.
Czyli przekazywał pan mu te pieniądze, te sto dwadzieścia tysięcy w ratach, tak?
Tak, tylko to się zaczęło jeszcze przed spisaniem tej przedwstępnej umowy. No tak, inwestowałem w to środki finansowe na prośbę pana Jerzego.
Oj, namieszany w tym kotle kampanijnym kandydata na prezydenta Karola Nawrockiego. Najpierw w sumie namieszał on sam, bo podczas debaty powiedział, że ma jedno mieszkanie. Potem się okazało, że ma dwa mieszkania. Zamieszała też jego rzeczniczka, która powiedziała, że to, że to mieszkanie za opiekę, że to mieszkanie z wdzięczności. Potem namieszali też politycy PiSu, którzy mówili, za jaką opiekę. Tam w akcie notarialnym nie ma żadnej służebności, nie ma nic o opiece. Potem namieszał jeszcze Przemysław Czarnek, który mówi, że zapłacono. Potem znowu namieszał sam Karol Nawrocki, który powiedział, że w sumie nie zapłacił albo zapłacił w ratach. Także ta sprawa jest bardzo niewygodna dla sztabu Karola Nawrockiego i on teraz z tego kotła chce wyjąć ten gorący kartofel w postaci tej sprawy i oddać ją na cele charytatywne, ale to wcale tej sprawy nie kończy, bo pytań wciąż jest mnóstwo, między innymi co zrobi Prokuratura w Gdańsku, czy rzeczywiście będzie wszczęte na podstawie tych zawiadomień śledztwo, no i jak ta sprawa dalej się potoczy. My będziemy oczywiście to sprawdzać.
Dominika Ziółkowska z tymi informacjami i z zapowiedzią. Dominiko, bardzo dziękuję. A to sprawa, która dominuje w ostatnich dniach w kampanii przed wyborami. Oto jak osoby biorące udział w badaniu widzą jej dalszy ciąg. To jest sondaż pracowni Opinia dwadzieścia cztery.
Na pytanie, czy pana, pani zdaniem Karol Nawrocki przekonująco wyjaśnia zarzuty dotyczące sprawy mieszkania, ponad połowa, bo pięćdziesiąt cztery procent respondentów odpowiedziała, że nie. Tak odpowiedział prawie co trzeci pytany. siedemnaście procent ankietowanych nie ma zdania. Na pytanie, czy chciałaby pani, chciałby pan, aby sprawa mieszkania Karola Nawrockiego była dalej wyjaśniana, pięćdziesiąt sześć procent respondentów odpowiedziało, że tak. Nie odpowiedział co trzeci pytany, a jedenaście procent ankietowanych nie ma zdania.